Wszystkim witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, jak zawsze z ekipą, oczywiście ostatnia krucjata.
Tylko ja nie słyszałem odliczania?
Tak.
Ja też nie słyszałem.
Nie.
Usłyszałem tylko takie jeden.
Jeden.
I poszło.
A, to najwyżej.
No będzie.
No dobra.
Tam
Najwyżej.
Będzie bez przywitania Wotana, bo jest chamem i burakiem i się nie wita z wami.
najwyżej, u wszystkich ucięło. No.
<laughs>
Tak jest.
Mój plan zdradzony, no nie, co ja zrobię?
No, teraz będzie. Ale widzowie Wotana nie będą wiedzieli, o co chodzi, dlaczego go my wyzywamy i
<laughs> Teraz całe Q&A.
A to wiecie dlaczego? Bo ja mam aktywację przyciskiem na TS-ie, co nie?
Co się stało? A,
I możliwe, że za późno nacisnąłem Alt.
Ja też mam.
Aha.
Aha.
no to dokładnie.
No twoja wina, dobra. Przyjęliśmy.
No, sorry.
Ej, Polska atakuje Gdańsk, będzie Commonwealth.
Gdańsk? A, mówiłem już dawno. O, Reformation Breaches Out.
Tak?
Rage out, Protestant Reformation! O właśnie,
Ua.
I widzicie, co zrobiliście?
zmieniamy religię.
Leci.
I po to było nam.
No, wy zakonnicy.
Ej, naprawdę mogę zmienić?
Idziemy?
<laughs> Nie, co ty?
Na Otomanów.
Czyli według mnie to są same plusy przychodzenia na tą religię.
Ja zmieniam tak dużo prowincji, że mam tak dużo papal influence'a, że ja pierdolę.
Prestige.
<laughs>
<laughs> No ja też.
A, w sumie ja też.
No i ja go wydaję na
A ja nie, ponieważ nie mam gdzie.
Właśnie Papal Influence.
inflację, na różne rzeczy. Chyba wydam teraz na National Tax Modifier, bo
Ja tak patrzę, to same plusy z tego. National Taxy, Improve Relations, hajs dostajesz na dzień dobry, szybko nawrócisz te prowincje.
wątpię, ale prestiż tracisz i w ogóle.
A, nie mam kardynałów? Czemu nie mam kardynałów?
No w sumie, a jeszcze później bunty związane z religią.
Jakim cudem nie mam kardynałów? Jest w ogóle możliwe nie mieć kardynałów?
Ja też nie mogę.
Ja też nie mam.
Ja też nie mam.
To znaczy, może po prostu nie ma nigdzie w żadnej prowincji u ciebie kardynała i dlatego no.
Ja jeszcze nigdy tak nie miałem. Jak to się dzieje?
No active cardinals. No bo oni losowo przychodzą przecież.
No też. Rodzi się, rodzą i się giną.
Jezus, jakie cuda.
Możesz ty zostaniesz kardynałem Polski. Specjalnie, żeby to zrobić.
Mieszek.
Dobra, pomiędzy odcinkami trochę planowaliśmy, żeby ten atak na Otomanów zrobić, to co robimy?
A nie planowaliśmy jak...
A tak no to mam.
Nie planowaliśmy przecież ataku na Ottomanów. A nie, w sumie.
Nie, przecież mówiliśmy, że robić
Gadaliśmy o kanale na YouTube.
Przepraszam, w sumie mnie nie było.
No właśnie.
No trzeba się do niego przygotować.
A ja słuchałem, dobra.
Tylko czekaj, bo to jest kilka rzeczy.
A w sumie nie, bo to było, że to mieliśmy stać.
Tunis, trzeba zaatakować, mówię, Tunis i tak... Ej, Tunis jest 3 technologie w plecy?
Tak.
Tak, za chwilę będzie 3 technologie w plecy. Osmanie są 2
Ja teraz dałem ideę, więc będę trochę w plecy.
Jedną.
technologie i też zaraz też będą...
Jedną technologię, więc...
Mają 8... A, no tak, ale będą 2 za chwilę.
Tobie dwie. No w sumie może moje też.
A no poczekam, aż każdy będzie miał dziesiątkę i atakujemy.
Jestem w połowie.
Co wy na to?
Trochę potrwa, bo ja jestem zacofany, mimo to w połowie jestem.
No ja mam 100 punktów militarnych dopiero.
No ja
Ja mam 300, więc...
Odnowię i mogę
Ja
właśnie wchodzę na dziesiątkę.
zakosić.
mam 20, bo dałem ideę i o to mi chodzi właśnie.
Nie czekam.
Poczekamy chwilę.
Znaczy
To mogło...
Będą...
możemy poczekać, no bo ja też, ja nie mam, no, u mnie największy problem to jest z manpowerem, bo i armię muszę o 5000 podnieść, nie?
Ja mogę ci dać manpower. Mam 14 tysięcy.
Ja zbuduję sobie te, jak to się
No ja mam też
A niby jak mi dasz manpower?
nazywały?
13 tysięcy i bieda.
Te obozy, co to do rekrutacji zwiększa się.
Obozy śmierci.
Koncentracyjne znaczy, tak?
Obozy śmierci dla tych, dla islamistów specjalnie. Będą do wojska wchodzili obowiązkowo.
Państwo chrześcijańskie.
Mam sporo pieniędzy, w sumie chyba starczy mi tylko na takie dwa obozy, to gdzieś tam na zadop.
No, już rządzi państwem, jakby to było twoje własne. Nie będą cię dodawać na Newsweeki na okładkę.
W sumie mogłem nazwać swój kraj państwo islamskie, tak to sądzę teraz, bo taki czarny kolor wpasowuje się.
Jej, dziewiąta administracyjna, zaraz będę miał nowe idee i kolonizacja się rozpocznie.
O, też.
Wota nie chcesz 10 dać?
Ja jeszcze mam ósmą administrację, bo się wszystko korowałem albo szło na ideę.
A Faust, powiedz mi, którędy ty będziesz przechodził do kolonizacji?
Co, jak którędy?
No, którędy? To jest, no, bo ty chcesz dojść tam do Indonezji, tak?
No Rachel.
Wyzacofane państwo
Nie,
Którędy?
marne.
Malediwy może zaatakuje.
Nierozwinięte państwo powiedziało. <clears throat> Do zacofanych państw.
Malediwy myślę, że nie będą stawiały dużego oporu. Chociaż mają ósmą militarną.
Dobra, to co? Ja mam 10. poziom, atakujemy? <laughs>
Jeden już ma, a może się.
Wiesz, możemy atakować, jak dasz radę, nie?
Nie no, żartuję. <laughs> Nie no.
Tylko ja mam pożyczkę, więc na razie muszę poczekać, spłacić ją.
Ile potrzebujesz pieniędzy?
25 ziko.
25.
Tylko?
No.
Tylko właśnie
No bo pożyczkę wziąłem, bo miałem minus 12 złota.
masz więcej.
Dzięki. Dzięki temu trochę podniosę przyrost pieniędzy.
No bo to jest mniejsze utrzymanie w takim razie.
Też
Możemy tu takie warstwy, jak takie robimy. Tutaj warstwa Lookasa, warstwa Valve i tu <laughs> warstwa Jerozolimy. Tak wygląda.
Torcik.
Taki torcik. Te wiśnie, czekolada, śmietana. Tylko tak do góry nogami.
śmietana na kolana. <laughs>
Okej.
Aż moje wojska zaczęły uciekać.
Każdy się śmieje głośno.
<laughs> Uciekają od granicy wojska, nie.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie bójcie się.
Nie możemy forces march.
Cuchcia wjeżdża do zajezdni.
Babcia Faust was uratuje.
Uciekam tam do Armenii, nie.
W góry.
Nie znajdziesz mnie w górach.
I tak cię znajdę.
Ottomani! Przemarsz, zgodzą się. Uciekam.
No tą Persję bym bardzo chętnie anektował albo uwolnił.
Utrzymatory.
Ale pięknie kulturowo już wyglądam.
Ja w tunezyjską idę teraz kulturę.
Sprytnie. Przecież dużo jej tam przecież nie ma, no to po co?
No ale idę w tunezyjską, bo w egipską się już nie rozwinę.
Uff, jestem daleko. Dobra.
Idę w tunezyjską, bo tunezyjska jest na zachód.
A. Może. A nie lepiej od razu na francuską?
Za droga.
Te egipskie? Przecież to jest ten sam koszt chyba.
Nie, te tutejsze są tańsze.
Mhm.
No te pobliskie są tańsze, możliwe.
A to ciekawe.
No i dlatego to wprowadzili w ogóle, bo tak to by nie miało sensu.
Ale co?
No.
Te kultury, że tutaj są tańsze.
Faktycznie za 8 ziko mogę.
Tak, w ramach tych akceptowalnych, jak zmieniasz, to są tańsze.
No tak.
Za 8 punktów mogę francuską z powrotem na beduińską. Ciekawe.
I będę miał w całym kraju tunezyjską zrobię. Będę tunezyjskim zakonnikiem.
Allahu Akbar.
Chyba Bóg jest wielki. Bo to nie ta wiara, chłopcze.
Tak jest.
No może, że chcesz, żeby ciuchcia Fausta wjechała do ciebie.
Do zajezdni. No to rozkładaj nogi. I gryź poduszkę. Wchodzę na sucho.
O Boże. Gorszycie mi widownię.
Wy chore pojeby.
<laughs>
Niech się przyzwyczajają, a nie.
Do dorosłości.
Wiesz tam.
Trusek spaj.
Do dorosłości, co w dorosłości pójdą do więzienia? To mają się przyzwyczajać. O, Kiwa jest wolna, atakuj to.
Jak czarni, to tak.
To?
Znaczy wiem, że jest wolna, ale na razie jeszcze nie będę jej atakował.
Czemu nie?
No bo mam trochę tych do nawrócenia,
Trochę byłoby tak.
A, faktycznie.
jeszcze jedną prowincję do okorowania.
No i chcemy walczyć z Ottomanami.
Daj mi prowincję, nawrócę ci.
No i jeszcze wojna z Ottomanami. Zresztą jak już to bym wolał Shivrę zdobyć ich stolicę, bo tutaj bym miał silniejszy trade power.
Baku.
Bakan, bakan.
Baku. W sumie Kaspijskie może też powinni tak według mnie podzielić, żeby też można było jakoś tam statkami transportowymi.
No w Crusaderze są 3 prowincje na Morzu Kaspijskim. Ale i tak nie da się na nich pływać, więc na chuj nie wiem.
No wiesz, pewnie kiedyś pływali.
Aż mi się w Crusadera zachciało grać przez ciebie. To co, kończymy?
A mi nie, wiesz, jeśli chodzi o Crusadera, to jakoś zbyt losowa jest dla mnie ta gra i od tego zaczynałem, ale jednak do Europki już się za bardzo przyzwyczaiłem.
A dla mnie jest akurat fajna, ponieważ masz tak bardziej, jesteś w głąb państwa. Państwem się zajmujesz bardziej niż tutaj podbijasz.
No za dużo mikrozarządzania też jest właśnie dużo tego.
A mi się to właśnie podoba.
No, z wasalami pierdzielić się, nie wiem, nie wiem.
A no w sumie jak król ci umrze i o dziedzica, później dziedzice musisz dbać, żeby każdy cię lubił.
Ale fajne jest to na przykład, jak grałem sobie Abisynią i stworzyłem imperium i został Egiptowi dwie prowincje. To zaatakowałem o nie i od razu szturmem je brałem. I sułtan, który miał 12 dzieci i trzy żony, pochwyciłem mu 11 dzieci i wszystkie żony, nie? I wiesz, co z nimi zrobiłem?
Zgodziłeś.
Zabiłem. I mam z tego nawet screeny, nie? I minus 500 do relacji killed my child, killed my wife.
A to wariat jebany.
To było piękne.
Nemezis.
To było piękne po prostu.
Znaczy no właśnie to jest fajne, że to tak można rodzinnie sobie pograć tam.
No, no, no.
Rodzinnie. <laughs>
No rodzinnie pozażynać.
<laughs> Rodzinnie.
Matka, ojciec grają w jedną grę.
Pograłem rodzinnie.
No rodzinnie się pozażynać, o co ci chodzi, no?
No tak, tak.
Czepiasz się, Kixunio.
Relacje rodzinne zacieśnisz.
Matka, czemu mnie atakujesz?
No to jest właśnie najlepsze, jak nadasz synowi ziemię, a on robi frakcję, żeby cię obalić.
No.
Najlepsze było to, jak pół kraju oddali temu Kisznie, czy jakoś tam się nazywa, takie państwo, horda. I gówno mogłem z tym zrobić.
Jaki smutny pół kraju beze mnie.
Hech.
Mołdawia jest wolna. Atakujemy?
No, ja już widziałem to dawno.
Co? Wolne.
Mołdawia
No i można by w sumie wypowiedzieć, dostać stability hit, ale zwasalizować to i mielibyśmy od północy jakiś distraction.
Mołdawia. W sumie Polska wzięła to faktycznie. Marchię taką. Marchię można było zrobić.
No i nie byłoby penalty od bordersów. Moglibyśmy z kimś sojusz zrobić. Na przykład z Węgrami.
Węgrą. Albo Polską.
Tak jest. Nie, z Polską raczej nie, bo oni chcą tę ziemię. A może i nie chcą?
O, Tymurydzi zostawili mnie na rywala. Nie, nie chcą. Nie mają tam claimów jeszcze. A zobaczę na feedbacku.
Naplet chce sojusz.
Naplet?
Naplet.
No.
Ale on jest słaby.
Ale jest.
Ale przyda się do Otomanów na przykład. A w sumie...
No, w sumie. Nie, nie przerzuci wojska, ma za mało łodzi.
Korchin Civil War. Polska się nie interesuje się Mołdawią.
Ile wy macie razem łodzi? 21, 5.
No właśnie, tu już mogę łodzie robić.
Mało.
Mało.
Ja nie mam w ogóle.
Mało Cezun chyba.
Też mógłbym trochę porobić łodzi, no ale nie wiem. To się opłaca, czy jest sens.
No. I robię statki i po 5 po jednej stronie będzie. A reszta to będą handlowe.
O, mam Alfonsa jako dziedzica.
O tak.
Oho.
Niech zapładnia.
Ej, czemu masz takich dobrych? 5, 5, 3, 4, 5, 3.
Fuchs. To jest Fuchs, nic więcej.
Nie mam 2, 1, 2 Rekt Pusa.
Powiedz, że skilla nie się oszczędzasz.
Mam 4, 0, 4.
Ja mam 1, 2, 4, Gabe, tutaj też Gabe. Kiedy on zginie, kurde?
Gabe.
Gaben?
Gaben, Gabe. Nie, Gaben jest jak jest kiepskim, najbardziej kiepski.
Gaben. Gabe.
Gaben?
Gaben. Opinions. Timurydzi nienawidzą mnie. Oman Hedżaz nienawidzą mnie.
Ty, ale mi murzyni armię wyrżnęli.
U.
O Boże.
Co te murzyny?
I ty chciałeś na Osmanów iść.
Ta.
Jak ty z Murzynami nie potrafisz walczyć.
No ja pierdzielę, co to się stało w ogóle? Atakuję 13, nagle patrzę na 5000.
Ale spoko, spoko. Murzyni nie jednego w tej grze już spałowali.
No.
He, he, he.
Halo koledzy, pomóżcie, przyjdźcie wcisnąć.
Taki pan na wschodzie. Nie mogę nie, a nie mogę przejść. Przez twój kraj nie mogę przechodzić, dlatego miałem czarną flagę raz.
No to weź się wymień z tym.
Czekaj, bo military
Ale przez czyj kraj?
Naszą
Masz dyplomata?
access nie mamy.
Jerozolimą.
Jak to nie masz? Przecież masz.
Pomóżcie.
Nie, przez Wotana nie mogłem przechodzić, dlatego.
A.
A.
Dlatego miałem raz czarną flagę.
A no widzicie, no.
Chcecie przeze mnie przechodzić, we mnie wchodzić, co wy co robicie?
O tak.
Ach.
Przeciąłeś tak Repusa?
Wchodzę w ciebie.
Proszę, pomóżcie.
Przecież masz 4 prowincje, które bezpośrednio przecinają Repusa.
Chodź.
Od nas.
A mówiłem, dajcie mi.
Czy on wchodzi swoim krajem w mój kraj?
Nie, Faust wie lepiej.
<laughs>
No, zaczęło się na odwrót. Chciałem te dwie prowincje nadmorskie i co? I gówno dostałem.
Nie należały ci się.
Dostałeś wtedy...
Dwie, trzy developmentowe dostałem.
Ale ja muszę mieć jakiś dostęp do morza, tak?
No dokładnie.
Masz do południowego, ten Persja, inne gówno.
A to mi nie po... Ech, takie morze.
Takie morze to nie morze, to jest ocean nawet.
No właśnie.
Gdzie ty masz ocean?
No tu masz ocean, tu na dole.
To jest Morze Czerwone, tutaj Mojżesz przechodził.
No ale tu pode mną masz.
Ło, mapa mi się odkryła.
Pod tobą jest Gulf of Aden. I Balbab Mamlet.
Wielka bitwa zakonników.
Ale ja mówię tu pod rogiem Afryki, no wiesz, o co mi chodzi, o ocean.
No tak, tak.
No.
Pod rokiem.
Walwę.
Sobie pooglądam.
A, to spoko.
Z góry sobie oglądamy.
Ja pierdzielę. Widzicie, że wziąłem sobie misję na podbicie Etiopii. Zaatakowałem Etiopię, zabrałem ziemię wszystkie oprócz tej z misji.
Lol.
Aha. <laughs>
Abym miał manpower, w ogóle o tym zapomniałem. Prestige i manpower, no kurde, ile mam strusa z nimi?
Jak tylko będę miał 10. administracyjną, to atakuję tych Arabków ostatnich.
Jemenów, Omanów,
To znaczy, wiesz
Tak jest.
Hejaz i Hormuz.
co, jakbyś ich atakował, oni którzyś mają sojusz z Adalami, co nie?
Hormuz jest wolny.
Oman i Jemen.
To wołasz mnie, tylko tyle, że ja wtedy potrzebuję, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć
Jest, Badlands zmieniło kulturę.
Zaraz kolonista będzie, zacznę się rozwijać.
prowincji od nich.
No nie wiem, czy wypowiadać wojnę Omanowi, po prostu Hedżazowi i Oman jakby będzie sojusznikiem Hedżazu, bo Hedżaz nie ma z Adalem, więc z Adalem nie muszę walczyć. Masz wypowiedzieć swoją wojnę Adalowi i więcej na tym zarobić.
To znaczy, a tyle, że oni mają sojusz z Jemen, Oman, chociaż w
Ej, którą politykę najlepiej wziąć?
Jak?
sumie ciśnij tamtych.
Którą politykę?
Kolonizacyjną.
To są ekspansjonistyczna.
Jak będę Jemen atakował, to...
Znaczy, tak, czekaj.
Global Settlers Increase, tak?
Expansionist ideas.
Ale żeby Global Settler Increase, jak już wziąłem.
A, kolonizacyjną.
O to chodzi.
Jesus, zapomniałem o tym, że jest jeszcze to rozróżnienie.
Ekspansja.
Czekaj, czekaj, czekaj. No jak masz, jak wojsko dosłać, to tam gdzie najwięcej settlersów chyba, tak mi się zdaje.
To ja tak też robię.
A chciałem się asymilować z nimi tam, kobiety im wysyłać.
5 punktów.
Dobra.
No to...
Wojsko im wysłać, a nie kobiety.
Ja chyba najbardziej lubię ten trade.
Okej.
Native Trading Policy. Asymilacja zwiększa i tam nawet po 100 ludzi dodaje.
No, ja już mam 10 tego, 10. Technologię.
Militarną?
No.
Ja będę miał za 3
Też mam.
Pedro.
miesiące, więc możemy walczyć z Ottomanami. Damy im radę.
I musi armia wrócić.
Tylko powinienem mieć więcej piechoty.
Nie, moja szybko wróci. Szybko przez terytorium Fausta minąć. Szybko. Już raz.
Spokojnie. Ja nikogo stąd nie wyganiam.
No ale wiesz, pociąg trochę tak nas, moje wojsko straszy.
Aha.
Szczególnie, że graniczy od ciebie z dwóch stron, to to będzie jeszcze gorsze.
<laughs> Spokojnie. Spokojnie.
Wyrżnąć tych natywów na początek?
A w sumie goodsy zwiększają.
Zabij, zgwałć i spal.
Jak lubisz.
Kolejność jest dozwolona.
Ale goodsy zwiększają tutaj, local goods products.
Ja zawsze ich biję. Mają za dużo agresyw. Trzeba ich spalić.
O nie, protestantyzm albo stracę base production we wszystkich prowincjach.
A no w sumie jak taką agresywność mają, to tu...
Naprawdę?
No.
Co masz?
Albo mam przejść na protestantyzm, albo stracę base production we wszystkich prowincjach. Sorry, katolicy.
Ja pierdolę, co to jest?
Ej, a nie mogę, będzie można wrócić na katolicyzm?
Nie.
Jak to nie?
No nie, no już nie możesz, przecież dostajesz na ile? 50 lat Zila. A nie, będziesz musiał się nawracać, potem będziesz miał 50 lat Zila. Oj, czyli najeżdżamy Fausta. No dobra.
No albo stracę base production wszędzie i będę biedakiem totalnym.
No chyba tak. To się poświęć, kuźwa.
Nie wiem, co zrobić.
Właśnie.
Już pamiętasz, jaką mieliśmy umowę na początek.
No, w ramach wiary, no.
A ja pierdolę.
Role-playing, jak to mówiłeś.
Ej, co jest? Zwiększył mi się nawet income.
Może ci się zwiększył.
Incum.
Nie. A, bo nie może spaść przecież do zera. A ja mam większość prowincji, które mają 1, 1, 1. Lol.
No, wiesz, na losowych, jak były te prowincje, losowe te miały, to były po zero nawet, więc...
Oj. Tak? No dziwne, bo mi nie spadło do zera nigdzie.
No.
Tam pospadało po jeden może, ale...
No bo może... No bo jak było randomowo, to mogło być po zero.
Nie, nie spadło mi. Co się stało? Czemu nawet w Jerozolimie nie straciłem? Dalej mam 15 developmentu.
To dobrze.
Bo może miałeś szansę, dobra, no to idziemy na Turków?
Ej, no to nice.
Idziemy na kebaba?
No widzicie, ja jestem wierny wierze, kurde. Jak dostaniecie ten sam event, to będę na was patrzył wam na ręce.
Jezu, jak patrzę na Persję i ich dowódcę.
Dobra, mamy... Ja też mam 10. i to jest jedna z tych ważniejszych, bo...
4, 4, 4, 3. To jest perski dowódca, kurde.
Dobra, wezmę defensywne wojsko, jak najbardziej defensywne. Pulweriny.
Ja tu będę z tą.
I ja stanę tam gdzieś w Armenii. I tam może zbierzmy armię. Bo oni będą chcieli nas engage'ować na pewno.
Ja będę tam. Myślę, że oni przez Adanę mogą prędzej przejść. Bo tam jest tylko rzeka.
No to... Nie, wątpię, oni będą chcieli nas zaatakować.
No przecież z każdej strony mogą nas zaatakować.
Highlands.
No, znaczy przez Dulkadir też.
O, Tunezja ma bunty, ale jeszcze poziomu nie
Ale oni będą chcieli naszą armię zaatakować, mówię.
A.
mam nowego technologii militarnej, mam jeszcze dziewiąty.
No w sumie wiem. Raz oczywiście ostatnio walczyłem z Turkami, myślałem, że to jest jakieś wyzwanie, a tu nic. Wchodzę w Polską, niszczę i tyle. Co?
No, bo zależy jak zaatakujesz Turków, jak im się eventy
Oni jeszcze jonizarów nie mają, to spokojnie.
Z dwóch stron. <laughs>
ustawią.
No właściwie oni mało protektowali chronili całą swoją europejską część.
O, Tunezja bije się z buntami.
Dobra, to może co?
<clears throat> Reakcjonaliści.
Próbujemy, co? Bo nie ma sensu czekać.
Mhm.
Ja nie mam manpowera i cały czas jestem 3000 w dupę z manpowerem, ale mogę
Ale wotan jest mi potrzebny.
No ale to nie musisz od razu iść.
iść.
Podeślę mi ktoś 25 złotych?
Ja jestem biedakiem w
Mam...
Ja ci mogę.
tym momencie.
Send.
Ja tym razem.
Ja wyślę.
Okej.
Ja jeszcze muszę
Lookas jest
Ile ty masz
poczekać.
bogolem.
hajsu, Lookas?
Bezproblemowo. <laughs>
U mnie
Dzięki.
Lepo 8-0.
też plus 4 mam.
O.
Teraz mam plus 6, bo złoto
Burżuazja przestała się
Ale przez
złapałem.
gniewać.
No co burza.
chwilę mniej zarabiałem, bo zapomniałem, że flotę przerabiałem na wyższą.
O, jeszcze wezmę sobie doradcę. Jeszcze wezmę sobie doradcę, który dodaje mi morale.
Merkant.
Trochę się przyda.
Ja kupię sobie prestiż u papieża.
Papież chce prestiż.
Mam 44 i mogę nawet jeszcze więcej mieć.
A, właśnie.
Mam The Conquest of Jerusalem. Jeszcze muszę podbić Mekkę.
Prestiż czy merkantelizm? Merkantelizm wezmę sobie. Skoro nie mogę być na papieża, to niech się jebią.
<laughs> To co?
No ja mam ten problem, że manpowera cały czas cholera nie mam, no.
Wotan, leć tam wojskiem pod Tunis. Jak to? Ile masz manpowera?
Już, już.
No 5000.
Ja 0, minus 2.
21.
Ja 12 tysięcy.
Będziemy podsyłać ci pieniądze na najemników najwyżej.
Dobra, wystarczy.
Znaczy, najmusów to ja wiesz, co mogę właśnie.
Zobaczcie, czy możecie z kimś jeszcze sojusz
Raz,
To też
zrobić.
dwa,
mogę.
No to najmosów piechoty trochę ogarnij.
trzy, cztery, pięć, sześć.
Kimś sojusz jeszcze tutaj da się Nie. Knightsi nie.
Tymurydzi. <laughs>
I co, no?
Knightsi są blisko.
Na fortach stoimy, tak?
Ja bym stanął na górach Armenii.
Ja stoję blisko fortu.
Oni by na pewno nas zaengage'owali, na stówę. Jestem gotów się założyć.
Ja będę stał w sumie w Aleppo.
Znaczy lepiej na fortach, bo jest większa szansa, że do ciebie dojdą.
W Erywaniu jest fort.
Aleppo jest fort.
Znaczy teraz widzę, że mi stoicie, no bo Aleppo jest właśnie ten problem, że tutaj nie mam gór, na których bym mógł mieć fort, i tak?
Ale dobra, Pizal. Ale przez Adanę jest przechodzi rzek też. Rzeka jest.
Chyba, żebym jeszcze poczekalibyśmy i bym zasponsorował fort, nie wiem, Dulkadirowi.
Ja nie wiem. A dobra, tutaj Dulkadirowi.
No ale zanim by go zbudował... Dobra, olejmy Dulkadir, to jest taki nasz ten.
Dobra.
Niech go sobie oblega. Zbierzmy armię. Mamy tutaj...
Tym D coś tam jest też fort.
Nawet do obrony byłoby całkiem nieźle.
Dobra, ja jestem gotowy z repusem, myślę.
Stoję na forcie tu. Ja będę stał na tej prowincji, gdzie nie ma fortu, po prostu, bo tam jest
No dobra.
No dobra, to flotę trzeba schować.
rzeka. Ja schowaną mam zawsze.
Właśnie, flotę sobie zmowbolujcie.
Ja mogę tylko... W sumie mogę tu tylko pływać flotą, <laughs> która jest po jednej stronie.
O, wezmę sobie człowieka od maintenance'u.
Ja wziąłem sobie człowieka od morali.
Ja
Ja mam morale
Ej,
pospieszę się, bo hajs
3,8.
jeszcze mogę 3 wojska dorobić, to jest ciekawe.
stracę.
9 prawie.
Się kuźwa decydujcie, ej, nie szykujcie się pół roku, bo ja hajs stracę, bankrutem będę.
No to sobie może po drodze.
Hello.
<laughs> O,
Stać się.
Wojsko utrzymuję, to jest drogie, jeszcze mam doradcę jednego.
O nie, no...
Guichard de Rohan.
Gabe nowy, o fuck. Dowódca zginął, dobra. Kogo wziąć teraz?
Ja sprawdzam po estate'ach, kto mnie najmniej lubi, temu trochę tam
ja też.
Też.
łechczę ego.
Najbardziej mnie lubi clergy i nobility.
Mogę 5 tych karak wezwać od burżuazji za 15 loyalty.
O, Merchant Son może być.
Ej. Ej. A karaki to co jest?
O, 2, 5, 4, proszę.
A karaki to są ciężkie... To nie.
Gabe.
Kontrybucji nie chcę, tego też nie chcę, tego też nie chcę.
Bardzo mi boli to, że ta Persja, kurwa, nie przystąpi mi do tej wojny.
Jak to nie?
No bo ona się nie rusza.
No
Patrz, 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 jaki ma dowódcę jeszcze.
A to zrób placate local rurals.
już? Myślisz, że nie zrobiłem tego?
Ile mają cały czas?
71.
No to faktycznie trochę to potrwa.
Chyba, żebym im zapłacił prowincjami.
Nie, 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 nie. Bo będzie wtedy ten... Dobra, trudno. To jak? Ruszasz się tym swoim wojskiem gdzieś tutaj nas bliżej?
Mhm. Ja?
No, Kixunio, bo stoisz...
Ja tu wolę przy Adanie zostać, bo tu już rzeka mnie broni częściowo.
Bez sensu, przecież ta rzeka ci nie obroni przed 60...
No ale -1 będziesz, tylko -1 będzie mieć.
No właśnie.
Oni tam stoją, gdzie mają będą mieli -2.
No, zdedasz tam w 2 sekundy.
Cicho.
A ty... Ej, Faust, nie stój w tym, co stoisz.
Ja idę na Erywań.
Które to jest? Gdzie to leży?
W Armenii.
A tam, okej. A nie lepiej na swoich się bronić?
Tam jest fort i tam są góry i tam jest rzeka. Myślę, że to jest najlepsza prowincja do obrony i tam chciałbym jeszcze jakąś jedną armię ze sobą mieć.
Erivan?
Dobra.
Tylko że manpower będziesz tracić tam stojąc.
A myślisz, że Osmanie tam pójdą?
Wow. No jasne.
No znaczy wiesz, to mogę dać wojska jakieś na Teberizonie, bo mogę tam trzymać, ma sprawę. Tylko że właśnie boję się, że Osmanie po prostu zignorują i przejdą do Tunisu.
Nie, na stówę. Na stówę nas zaatakują.
Ej, ale szybko, bo Tunezja ma bunty, więc się pospieszmy.
No to leć.
To zaczynać już?
No to no.
Dawaj, na co czekasz?
Już, zaraz, na co by dojść?
Nie bądź ci parepus.
Na to, dobra, chuj, wszyscy. Byłoby słabo, gdybym zapomniał was wezwać.
Sojusz NATO.
Chodź za mną, do
No, zawsze możesz w trakcie.
Decline, decline, decline.
Żyda chodź. Do Żyda.
<laughs> Takie wszyscy, a tam decline.
Do Żyda chodź.
Decline! <laughs>
Jeszcze stabilność spadła po
Wyluzuj.
Kuźwa,
drodze.
Parepus!
oni mają więcej wojska ode mnie.
No, idę przecież tam.
Dobra, najwyżej Lookas stań w Nakhiwanie, a Kixunio w Wanie i
Czekaj, nie, to zostanę.
Sprawdź.
mamy tak rozłożone.
Wanie. Dobra, Wanie.
No sprawdź, Kixunio, czy będziesz mógł iść. I ty też
Ale ja proponuję tę
Ja
sprawdź, czy będziesz mógł iść
wojnę zrobić w
mogę iść.
do Wanu.
kolejnym odcinku.
Ej, to jest mądry pomysł.
23 minuty.
No.
<laughs> I znowu widzów wali, że wojna z tymi Ottomanami w następnym
Dobra.
Tak.
odcinku. Dobra.
To co, ja zaczynałem, więc ja kończę. Dzięki za oglądanie i widzimy się już jutro o 18:00. Na razie, pa.
Tak, cześć.
Pa.
Pa.
Hej.
Cześć.